Cześć, Amana, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale Sesa. To jest kolejny odcinek z serii Moje Mecze i ten mecz, powiem wam, był najlepszy jak do tej pory, gdy robiłem te materiały ostatnio, te 4 mecze z rzędu. Był zdecydowanie najlepszy. Tu mam wam do pokazania ile, chyba 12 rund, jak się nie mylę. Chyba tak. Nie będę tego liczył, ale też zdobyłem najwięcej killi ze wszystkich i ogólnie byłem graczem meczu, tak mogę wam powiedzieć. I teraz już się tu zaczynało. <laughs> Przeciwnik chyba tu wychodził, ale najlepsze będziecie widzieć później. No tu nie wiem, teraz nie chcę was oszukać, okłamać, ale wydaje mi się, że później zostało ich dwóch? Chyba nie trzech nawet, może dwóch, może się mylę teraz, bo nie wiem, czy to jest ten mecz. Nie chcę was oszukać, ale zobaczymy to. Zobaczymy to niedługo. Także wszystko się wyjaśni. Też oni grali w osobie, nie, ale ten mołotow dziwnie leciał. Do poprawy, Valve, do poprawy, znowu. Teraz nie wiem, co tu leciało dobrze, chyba tylko same flesze, jak się teraz nie mylę. To samo było ostatnio, jak nagrywałem o tym, też wspomniałem, jak te mołotowy dziwnie leciały. Mamy 2 kile z mojej strony i w tej rundzie to by było na tyle. Kolejna runda przed nami. Trzecia w tym meczu. Nie, co ja mówię, czwarta, ale ja już spojrzałem się tutaj. Nejdzik miłości oczywiście musiał być. Spojrzałem się nie w to miejsce, co powinienem. <laughs> Ale już mniejsza z tym. Coś mi się wydaje, że jak teraz mam wszystko rozpisane na kartce, co mam pokazywać, jakie rundy, co i jak, to no, wydaje mi się, że to może jak krócej trwać teraz te materiały z tej serii. A jak Valve da możliwość, żeby oglądać same najlepsze momenty, to już będą na pewno krótsze materiały. Jeszcze bardziej krótsze. Ale myślę, że też takie materiały idzie fajnie zobaczyć. Przynajmniej tak ja myślę. Jak nie wiem, jakie wy macie zdanie na ten temat, ale jak już będzie taka możliwość, to chciałbym wam pokazywać nawet po 2, 3, może nawet 4, do 4 meczy powiedzmy. Żeby nie był odcinek jakiś mega krótki, ani jakiś mega długi.
Teraz zauważyłem w ogóle, że jak widzicie, ktoś zdobył killa w prawym górnym rogu, to trochę tam opóźnienie, bo pokazało mi, że zdobyłem jakiegoś killa, którego nawet nie zdobyłem w tej rundzie, także trochę dziwnie tutaj walczę znowu to, bo nie wiem, czy to jest błąd z serwerem w tym meczu było coś nie tak, czy błąd Valve to jest od ich strony, nie wiem, co mam o tym myśleć, ale trochę coś dziwnie. Pokazało mi, że zdobyłem killa, którego nie zdobyłem, także dobre. Dobra, pora na kolejne akcje, kolejne rundy, ale tutaj już aż tak dobrze mi nie poszło. W następnych rundach takie po jednym, po dwa kile. No właściwie bo to bardziej po jednym zdobywałem już niż więcej. Już takie słabsze rundy trochę miałem, ale i tak byłem najlepszym graczem tego meczu. Druga runda pod rząd, gdzie atakujemy przez mida. Praktycznie wszyscy. A tu już jak widzicie dwóch się roz... Czy ja źle mówię? Nie, nie, jeszcze nie. Albo? Bo Hosolat już nie gra od jakiegoś czasu. Nie, zobaczymy wkrótce zaraz, jak to dokładnie było. <clears throat> Jak to tutaj dokładnie było, bo nie pamiętam. Bo wydaje mi się, że dwóch na pewno wyszło, ale czy trzeci jeszcze później wyszedł? Teraz to już jest dobre pytanie. A i tak w tym meczu już mi się nawet zabić nie udało, asysta poszła za to. Małe tam cięcie było chwilowe, ale dobra. 11 runda przed nami, było tam 4 na 5 jeszcze, czyli to jeszcze nie był ten czas, gdzie wychodzili. Na razie grali w osłabieniu tylko o jednego mniej. Która to była runda, bo tu już za niedługo meczek będzie się kończył. Ale sam jak widzicie, robimy z nimi co chcemy. 9-1 dla nas. Oni ugrali tylko jedną rundę na farcie chyba. Jak na razie. Także nie mieli za wiele do powiedzenia <laughs> tutaj.
Ale to też jest to, że udało mi się w tych 4 meczach pod rząd trafić na dobre teamy, naprawdę. A dzięki temu, że Valve zrobiło te kolejne aktualizacje, to mogę wam te mecze pokazywać, które rozgrywałem niedawno. Także tutaj już kolejna runda nasza. Moje MVP? Czy nie moje? Nie, nie moje, niestety nie. <laughs> Nie tym razem. My coś lubiliśmy w tym meczu tego mida chyba wam powiem. O, widzicie, tutaj sobie przykładowo jeden kill, a jak to możecie zauważyć, było niby, że dwa razy i teraz niby dwa razy zgon. Także <laughs> ciekawe, nie? Ciekawe, czy to jest błąd ze strony Valve, czy błąd serweru z tej gry. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Tak bardzo nienawidzę USP-kiem grać w CS-ie, a mimo wszystko magicznym cudem udało mi się zrobić dwa kille plus jeszcze jeden taki niespodziewany, jak widzieliście przed chwilą. Tak bardzo nie lubię USP-ka w ogóle w tej gierce. Nie lubię grać tą bronią za bardzo. A czasami niestety muszę. I w tym momencie jeszcze zostaję sam na sam. Nie spodziewał chyba się. Albo się spodziewał, <laughs> nie wiem. <clears throat> I dla mnie MVP.
Now do the flashbang.
O to chodziło. W tym momencie jest już przedostatnia runda w tym meczu. Jeszcze zabiłem swojego <laughs> do kolekcji. Ale no co mogłem za to, że był w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie. No. Timing w tej gierce jest niekiedy fantastyczny. Nadszedł czas już na ostatnią rundę w tym meczu. I to chyba nie był ten mecz, gdzie oni się porozłączali. Albo mi... Ale wydaje mi się, że... Nie, teraz to nie był ten mecz? Dziwne. Ale dobra, to jest teraz najmniejszy problem. 13-2 wygraliśmy. Ja tutaj 16 killi. Także 5 turniejowych już wygranych, a 5 jeszcze trzeba wygrać, żeby poznać rangę na Mirażu. A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.